Bo działa ten live czy nie? Nie wiem, jak działa, no to witam was. Ty, to są chyba dwie aż tyczki. A ja specjalnie to zostawiłem, patrzcie, by to... Teraz... Aha. No i chyba ja tu już nic. Stanek autobusowy jest, SpongeBob by umiał coś zrobić, ale no co, wolałem lasem ich tam tępić. Jest ten live czy nie? Nie ma chyba, dobra, mniejsza.
Czuję się odświeżona.
Czy wy sobie jaja robicie? Ja pierniczę, nie gadajcie, że ja mam to wszystko jeszcze raz robić. Oby nie, bo oberwie wam się. Za to, że ja weszłem tam po jedną tyczkę.
Nadciąga latająca wiewióra! I nie wierzę, że noszę bieliznę SpongeBoba.
O, dziękuję. Wreszcie będę mógł obejrzeć powtórki fali zbrodni.
O.
No dobra, live działa, bo ktoś jest. Mhm. Tu można coś zrobić jeszcze. Aha. No i możemy spróbować to zrobić w sumie. Okej.
Uwielbiam otwierać prezenty. Błyszczy! Fuj, Patryk musi zrobić pranie.
Chyba z wysokości damage'a nie ma. Dobra, zmieniamy się w Sandy. Ajajaj, oj, to tak chyba nie działa. No w sumie spróbujemy. Dobra, otwieramy to.
Czasem wciśnięcie jednego przycisku daje największą radość. Wcisk, wcisk.
Nie, to tak nie działa niestety.
Nie wiem jakim.
Nie wiem, co ja mam dalej robić.